To jest Lola, a to Izyda. Piękne konie, które widzą tylko sercem, bo ich oczka spowite są ciemnością. Od początku swojego życia były rażone prądem przez poprzedniego właściciela. A to jest Prince, kucyk w jesieni swojego życia. Ma trudności z siedzeniem na słońcu i odganianiem much. A to nasz Ptyś, kochany osiołek o ciepłym usposobieniu. Ale jemu też nie jest łatwo. Ptyś często choruje i regularnie potrzebuje lekarstw. Takich zwierzaków jak one mamy jeszcze wiele. Każdy z nich kocha oraz chce być kochanym. Nie każda osoba może mieć konia lub kuca. Dlatego w Fundacji Centaurus od wielu lat działa wirtualna adopcja. To piękny gest oraz często jedyna szansa dla zwierzaków z dodatkowymi potrzebami. To wyjątkowy rodzaj więzi, którym możesz obdarzyć każdego zwierzaka. Nie musisz mieć zatem padoku, by adoptować konia. Możesz pomóc już teraz. Adopcja wirtualna daje Ci wgląd do świata zwierzęcia, na którego widok serce zabiło Ci mocniej. Gdy zdecydujesz się na adopcję wirtualną, co miesiąc będziesz dostawać zdjęcie i informacje o swoim podopiecznym. Zawsze dowiesz się więc, jak się trzyma, czego aktualnie potrzebuje, jak wygląda jego poranek oraz wieczór. Adopcja wirtualna to szczególny rodzaj więzi. Wszystko dzieje się w niej bezwarunkowo i pełnią serca. Jeśli więc możesz, adoptuj wirtualnie. Lola, Izyda, Ptyś, Prince i wiele innych. One wszystkie potrzebują ciepła, miłości i wsparcia. Musimy o nie zadbać, a tylko z Twoją pomocą mogą mieć godne i szczęśliwe życie. Link do wirtualnej adopcji znajdziesz w opisie tego filmu lub na stronie centaurus.org.